Dobra, i teraz robimy test. Kto z Was czytał moją książkę? Obsesja obojętna. No, patrzcie, a są rodzynki, co nie czytały. No, połowa czytała, połowa nie czytała. Kto robił ćwiczenie o kontrolowaniu myśli? Ja nigdy żadnych ćwiczeń w książkach nie robiłem. Jesteście mistrzami, nie?
Było jedno.
<laughs> No było, no, ale ja mówię, że...
Mi po mentalu kazałeś zrobić.
No tak, ale ja mówię, że ja nigdy nie robiłem ćwiczeń. <laughs> Jesteście mega ambitni, nie? No i teraz... <laughs> I teraz tak. Kto z was łapie się na tych myślach samomyślących się? O, już mniej, nie? To nie jest takie proste. I teraz, moi drodzy, zrobimy ćwiczonko, które będzie miało na celu uświadomić was w tym, że myśli same się myślą w waszych głowach. To jest niezły jazz, to jest jazz numer 2. Numerem 1 było to, że staliście się sobą przez przypadek, tak ogólnie rzecz biorąc. Drugi to, że myśli się same myślą w waszych głowach. I nawet o tym nie wiedzieliście. Jest to... I teraz to jest tak naprawdę, można powiedzieć, wstęp do medytacji. Kiedyś w ogóle to też jest fajne. Ja się zastanawiałem, czy to na wschodzie są ludzie takimi idiotami, że oni medytują, czy Europejczycy, że nie medytują. I teraz, no albo tam są banda idiotów, tam jest, albo my jesteśmy bandą idiotów. I teraz do czego to tak naprawdę służy? No i tylko dzięki tej mojej ciekawości rozbiłem temat. No i teraz okazało się, że medytacja służy tylko i wyłącznie temu, żeby wyłapać te właśnie mechanizmy automatyczne w naszej głowie, które jak widzimy wypadek, że na przykład się stresujemy. Albo jak ktoś nam wjeżdża w sanki, mamy myśl, czy go zabić, czy napluć mu w twarz, a sędzia to w ogóle jest najgorszy bla, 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 nie? I teraz o to chodzi, żeby się łapać na tym, jak się zaczyna wam coś tworzyć w tych głowach, bo na razie to wam się tworzy na zasadzie waszych doświadczeń, ale zanim rozwinę, musimy tego doświadczyć. Także ja na minutę i minuta na pewno wystarczy. Załączę stoper, wy zamykacie oczy, staracie się zapanować nad swoimi głowami, siedzimy sobie tutaj w ciszy i macie po prostu o niczym nie myśleć. O niczym. Wasze głowy, wasze baniaki w teorii się powinno udać, nie? Nie myślimy, ja załączam stoper. Dobra, stop. Minutka powinna wystarczyć. Komu się pomyślało, a nie miało? Kto z was miał myśli jakieś, chociaż miał nie mieć żadnych myśli? Jakąkolwiek, nawet o tym, żeby nie myśleć. Bo nie mieliście o niczym myśleć. Proszę, dziewczyny, wy macie natłok myśli, także jestem bardzo ciekaw. Proszę, no.
Głównie o tym, żeby nie myśleć. O tym, że ktoś, nie wiem, coś tam szeptał, że coś się działo.
Aha. No, no, no. Dalej.
No o tym, żeby nie myśleć, nie myśl, nie myśl.
<laughs> Nie myśl, nie myśl, nie myśl, a się ma nie myśleć, no. Co myślałaś, Angela?
To samo. Nie myśl, a myślałam.
No, a ktoś coś ten śmiesznego miał?
Mnicha.
Ile czasu zostało?
<laughs> Co jeszcze?
Ciekawe, co będzie w Kanadzie.
No. I teraz patrzcie. Ja jak pierwszy raz sobie to zrobiłem z ciekawości, to pierwsze, co mi się pomyślało, to co ja robię w ogóle. <laughs> Co ja tutaj robię i po co ja ten... Ja sobie poszedłem do... Przy moim domku jest tam taki, no troszkę trawki i tego, jakieś choinki, sobie usiadłem, jak jakiś mniszek, mówię, no trzeba to zrobić do porządku. Pierwsze, co sobie pomyślałem, to co ja tu w ogóle robię, nie? I teraz bajer w tym polega na tym, że powinniście mieć takie małe, o kurde, miałem nie myśleć, a coś się w mojej głowie myśli. I teraz to jest hit z satelity, że wy chcieliście zapanować nad swoim umysłem, a on sam z siebie gdaka. I teraz to jest hit, że my się tego nie uczymy w szkołach. Ja tego nie umiem pojąć, jak to tak jest, że my się nie uczymy o tak fundamentalnych rzeczach w szkołach, jak to, że nasz mózg został tak zaprojektowany, że on sam z siebie myśli. Sam z siebie i nie mamy na to żadnego wpływu. I teraz tak to teraz wygląda, że jak ktoś miał traumatyczne doświadczenia pod tytułem tata trzymał w piwnicy i gwałcił, molestował i w ogóle to była jakaś jedna wielka masakra, tak jak zresztą było, no wy już jesteście młodzi, ale 5 czy 10 lat temu, a może i dawniej, taki gościu w Austrii trzymał całą swoją rodzinę w piwnicy. No i teraz wyobraźcie sobie, że taki ktoś wychodzi z tej piwnicy i czy można mieć do niego pretensje, że on na przykład ma brak pewności siebie? Albo że jest w ogóle jakiś zryty? Czy można do tej osoby mieć jakąkolwiek pretensję za to, jaka ona jest? No nie. A ile razy się obraziliście na ludzi, którzy was zwyzywali, obrazili, zachowali się nie fair wobec was? Myślicie, że ich zachowania co? Oni sobie z palca wyssali? Nie. Ich zachowania były skutkiem tego, co oni doświadczyli w swoim życiu. I teraz patrzcie, jak inaczej się patrzy na drugiego człowieka. To, kim są ludzie jakby nieświadomi, bo to trzeba podzielić na ludzi świadomych, nieświadomych. Ludzie nieświadomi nie zdają sobie sprawy, kim oni są. Dlaczego oni mają takie cechy, a nie inne? Dlaczego zachowują się tak, a nie inaczej w różnych określonych sytuacjach? Nie mają o tym w ogóle zielonego pojęcia. I teraz, moi drodzy, tak ta osoba już w wspomnianej piwnicy, brak jej pewności siebie, nie ma żadnych ambitnych wizji, nie wierzy w siebie, ble, ble, ble. Wszystko, czego doświadczyła, spowodowało to, że ma takie, a nie inne wierzenia. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, jak to niesamowicie działa. W zależności, jakie mamy doświadczenia, w takie rzeczy wierzymy. Za możliwe, za niemożliwe, za trudne, za łatwe, za mało ambitne, za bardzo ambitne. Generalnie te nasze wierzenia są totalnie inne, bo mamy różne doświadczenia, różnych ludzi spotykamy w naszym życiu. I teraz inaczej to jest, jak się z kumplami co tydzień lata z samolotem na imprezę do Vegas. Inne ma się wartości o życiu, co jest możliwe, co jest niemożliwe, niż jak się siedzi ciągle na jakiejś wsi. No i teraz, moi drodzy, W zależności w co wierzymy, za możliwe, za niemożliwe, za trudne, za łatwe, takie dostajemy emocje w naszym ciele. To jest klucz. I teraz, jeżeli ja się was zapytam, czy jest możliwe, żebyście za 5 lat zarabiali po 200 tysięcy na miesiąc? No to pierwsze takie coś jest na pewno w was, że tak, <laughs> że jest to możliwe. Ale po czym wasze ego mówi, że no, ale bez przesady. To czuć, jak się sobie poprzeczkę da za wysoko, że to jest nierealne. Tak jakbyśmy siebie oszukiwali. I teraz to jest niesamowite, że chcąc osiągnąć coś ambitnego, większość ludzi czuje, że no fajnie by było, ale ja czuję, że to jest nierealne. To czuć. I teraz wasze wierzenia na temat czegokolwiek bezpośrednio oddziaływują na wasze emocje w ciele. Dlatego jak się podejdzie do kogokolwiek w jakimś klubie osiedlowym, a nawet ekstraklasowym się podejdzie, słuchaj, czy chciałbyś za 2-3 lata grać w Bundeslidze, zarabiać kupę kasy? No powie tak. A czy jest to możliwe? To powie, no nie, nie bardzo, nie? Bo to czuje. I teraz takiego człowieka, który w to czuje i to wierzy, nie jesteście w stanie nawet przekonać. No bo on to czuje całym sobą, że to jest nierealne, że to jest taka mrzonka, że to jest nie do objęcia. I teraz te jego emocje, w zależności co wy sobie długo wkręcacie do tych swoich głów, takie dostajecie nawyki. I teraz jak już macie nawyk, to do was się podchodzi na przykład, powiedzcie mi swoje zdanie na temat wojny. To wy mi powiecie pach, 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 pach. Ja się zapytam, a jakie jest wasze zdanie na temat bicia dzieci, na temat klapsa? Powiecie mi pach, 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 pach. Nawet się sekundy nie zastanowicie, bo wy już macie w głowie zbudowany system wartości, system wierzeń, system co można, czego nie można. I nawet sobie nie zdajecie z tego sprawy, że wasze doświadczenia życiowe zbudowały ten system. Mielibyście inne doświadczenia, mielibyście zupełnie inne wartości, zupełnie inne. Inny kontynent by wystarczył, zupełnie co innego w głowie, zupełnie inne zachowania, zupełnie inne wierzenia, wszystko zupełnie inne. No i teraz, moi drodzy, w zależności jakie mamy nawyki, taką stajemy się osobowością, w zależności kim jesteśmy, takie rzeczy będziemy osiągać w przyszłości. Cały bajer w kontrolowaniu swojego życia polega na tym, żeby się uwolnić od waszych doświadczeń. Uwolnić się z tych wszystkich rzeczy od rodziców, od mamy, od taty, odciąć tą pępowinę, uwolnić się i zacząć samemu decydować, jak się chcę czuć, jakie mieć emocje w ciele, co jest możliwe, co jest niemożliwe. Zmienić w ogóle, przewartościować cały swój świat, światopogląd. Jeżeli to zrobicie, wtedy będziecie w stanie się zmienić. Jak będziecie to robić przez odpowiedni długi czas, stworzycie sobie nawyk świadomy. Jak zmienicie sobie nawyk świadomy, staniecie się świadomie wybraną osobowością. No i w związku z tym, że będziecie <laughs> świadomie wybraną osobowością, czyli na przykład będziecie dużo bardziej pracowici, w związku z tym będziecie dużo więcej osiągać. To jest takie proste. Ale dla większości ludzi to jest trudne, bo są uwięzieni w tych doświadczeniach.